Niedzielę do fotografa. Czy to pan robi zdjęcia? Ja. A ładne są te zdjęcia? No co to za pytanie, no ba! I tak sam pan je robi? Sam. A ma pan aby kliszę? Mam. A nie pęknie ta klisza? Nie ma mowy. A objął mi pan całą? Nie, do połowy. A co będzie z drugą połową? Zdejmę osobno. Czy za tę samą cenę? Nie, oczywiście, że nie, no za dopłatą drobną. A na jednym zdjęciu się nie da? Wykluczone. To trudno. Niech pan robi. Pstryk, pstryk. Zrobione. A teraz? A teraz lepię te zdjęcia najlepiej, jak potrafię. I wręczę panu za chwilę wspaniałą fotografię.
Dziękujemy serdecznie. Przyznacie, że bardzo fotogeniczna była ta żyrafa, prawda? Piękna, z długą szyją. Powiedz nam, Jasiu, czy to jest praca twojego autorstwa?
Nie.
Aha, ale piękna, tak? Bardzo piękna. I już za chwilę przed nami wystąpi Dawid Wikło ze Szkoły Podstawowej w Lewkowie. I Dawid nam opowie, Dawid, pokaż się, jak nie trudno się domyślić, o pracy ciężkiej, jakże pracy górniczej rodziny.
Głęboko pod ziemią górnicy pracują. Czarny węgiel w ziemi kilofami kują. On dużo energii człowiekowi daje. Dzięki niemu światło, ogrzane mieszkanie. Górnicy zjeżdżają pod ziemię windami. Chodzą po tych sztolniach tylko tunelami. By świdrować węgiel często skamieniały, gdzie od węgla pyłu są też czarne ściany. Dookoła pod ziemią czarne korytarze, czarne wszystkie dłonie i górników twarze, i odzież, i buty, tu wszystko jest czarne, ale ciężka praca nie idzie na marne. Górnicze rodziny codziennie pracują. Czarny węgiel w ziemi kombajnem świdrują. Potem na wagony ów węgiel wrzucają, wiele kilometrów jego przemieszczają. By służył on ludziom nie tylko do grzania, ale był składnikiem swego przetwarzania. Bo z niego lekarstwo, smoła i benzyna, plastikowa piłka, świeca, parafina. A 4 grudnia to górnicze święta. I nie tylko górnik o nim już pamięta, bo Barbórkę nawet małe dzieci znają. Robią czarne czapki i je zakładają.